Czy zastanawiałeś się, jak to możliwe, że od tylu lat w Polsce jest tak źle, ludzie są tak niezadowoleni z tego, co się dzieje w polskiej polityce, a mimo to od tylu lat w Sejmie mamy ciągle te same osoby? Jak to się dzieje, że politycy kłamią nam prosto w twarz, a potem ludzie i tak na nich głosują? Zobacz ten piękny sondaż. Za chwilę przedstawię Ci sensowny i realny plan działania, który sprawi, że już w dwa tysiące piętnastym roku właśnie takie będą wyniki wyborów. Jak mawiał Albert Einstein, szaleństwem jest robić cały czas to samo i oczekiwać innych rezultatów. W takim razie jak to zmienić, skoro inne partie nawet nie przekraczają progu wyborczego? Jednym z największych kłamstw, które serwują nam media i politycy, jest to, że marnujesz swój głos, kiedy oddasz go na małą partię, która nawet nie dostanie się do Sejmu. Tymczasem jest dokładnie odwrotnie. Marnujesz swój głos, kiedy głosujesz na którąkolwiek z tych partii, które obecnie są w Sejmie, bo wtedy błędne koło będzie się toczyć. Wyrzućmy wszystkich obecnych polityków z Sejmu. Zobacz, dlaczego będzie to łatwiejsze niż się wydaje. Wybory dwa tysiące jedenaście. Frekwencja czterdzieści dziewięć procent. To znaczy, że ponad połowa z nas nie była wystarczająco zainteresowana poparciem żadnej partii. cztery i pół procent osób oddało nieważny głos. Dopiero z tych głosów liczy się procent poparcia. W takim razie co zrobić, żeby zatrzymać całe to błędne koło? Po pierwsze, sam nie daj się zaślepić. Nie pozwól się przekonać do głosowania na kogokolwiek z tej bandy. Choćby Tusk podjechał pod twój dom najpiękniejszym autobusem, choćby PiS czy S L D obiecywali zerowe bezrobocie, choćby Palikot wymachiwał największym dildo na świecie. Nie daj się zwieść ich fałszywym słowom. Po drugie, nie pójście na wybory nic nie da. Tak samo oddanie nieważnego głosu. Zrobiła tak ostatnio ponad połowa społeczeństwa i nadal ci sami ludzie są w Sejmie. Zamiast tego oddaj głos na jakąkolwiek partię spoza tych, które obecnie są w Sejmie, wliczając to wszelkie ich odłamy. Wybierz sobie tę partię spoza Sejmu, która najbardziej ci odpowiada. Po trzecie i najważniejsze, powiedz o tym innym ludziom. Udostępnij ten film na swoim Facebooku. Nie raz, udostępnij go raz na miesiąc, raz na tydzień. Wytłumacz to swojej rodzinie. Promuj ten film gdzie się da, na przykład na demotywatorach, na Kwejku, na innych stronach, dzięki którym może on dotrzeć do szerszego grona. Drodzy Polacy, bez względu na różnice, zjednoczmy się, żeby zadać kres tej patologii, która szerzy się w naszym kraju. A być może wtedy znowu będzie tak, jak zapowiadał Donald Tusk.
Już wkrótce Polacy zaczną wracać z emigracji, bo praca tu będzie się opłacać. Będą nas leczyć dobrze zarabiający lekarze i pielęgniarki. Dobrze zarabiający nauczyciele będą uczyć nasze dzieci, a dobrze zarabiający policjanci będą dbać o nasze bezpieczeństwo. Przy bezpiecznych drogach wyrosną nowoczesne stadiony i pływalnie. Czy to możliwe?